Partnerem odcinka jest Polismate, Twój specjalista od leasingów i ubezpieczeń.
Cześć i czołem moi drodzy, witam serdecznie w filmie, w którym w skondensowany sposób opowiemy o wadach i zaletach stojącej obok mnie Dacii Bigster. Jest to film będący uzupełnieniem, rozbudowaniem naszego dwuczęściowego testu, w którym w skondensowany sposób dowiecie się, jakie są plusy oraz minusy auta stojącego obok mnie. Jeśli więc szybciutko musicie podjąć decyzję zakupową, to ten film skierowany jest właśnie dla Was, więc nie będę przedłużał, a przechodzę do omówienia tego tematu.
Tak jak w swoim filmie o Volkswagenie Tayronie, tutaj również skupię się zarówno na spostrzeżeniach własnych, jak i uwagach przekazanych przez widzów w komentarzach pod filmami. Zacznijmy od wyglądu, który ogólnie jako całokształt ocenimy na plus. Pojazd wygląda nieco poważniej niż Duster i cechuje się znacznie większą masywnością, choćby za sprawą dłuższego zwisu tylnego. Do tego opcjonalnie możemy zamówić aż dziewiętnastocalowe alufelgi o naprawdę ładnym wzorze. Krótko mówiąc, stylistyki trudno się czepiać. Zmiany w wymiarach z jednej strony oceniamy pozytywnie, choćby za sprawą znaczącego zwiększenia długości nadwozia, ale z drugiej pozostawiają z niedosytem przez brak zmian w szerokości kabiny. Przez cechę tą obszerność na tylnej kanapie, patrząc na szerokość, jest identyczna jak w Dusterze. Wyposażenie oceniamy na plus. Auto może mieć dwustrefową klimatyzację, otwierany szklany dach, podgrzewanie kierownicy i przedniej szyby, a multimedia obsługują bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto. Plus, że w końcu w Dacii pojawił się adaptacyjny tempomat. Na minus zaliczymy odgłos zamykanych drzwi, który nadal nie brzmi zbyt majestatycznie. Na kolejny minus, że drzwi nie zasłaniają progów. W kabinie z tyłu docenimy taką rumuńską odsłonę Simply Clever, a więc zaczepy U-Clip, do których możemy zamocować wiele akcesoriów. Plus również zakratki nawiewów na tył, a także obecność podłokietnika centralnego. Na minus jednak, że jest on obity twardym plastikiem, podobnie jak podłokietniki na drzwiach, a także, że po jego opuszczeniu tworzy się otwór do bagażnika, przez które przy awaryjnym hamowaniu mogą przelecieć niewielkie przedmioty. Na minus brak odmiany siedmioosobowej, tym bardziej, że w krótszym joggerze taka konfiguracja jest dostępna. Czepiać możemy się też twardej skorupy na całym obiciu drzwi. Mały plus, że przynajmniej są na niej jakieś wytłoczenia, które trochę poprawiają optyczny odbiór. Na plus oceniamy wspominane już opcjonalne okno dachowe, które odbierałem bardzo, bardzo pozytywnie. Z przodu plus za brak piano black oraz sporo fizycznych przycisków, które znacząco ułatwiają obsługę na przykład klimatyzacji. Na minus materiały wykończeniowe, które w wielu miejscach są po prostu twardym, nieprzyjemnym w dotyku plastikiem.
Spory plus za chłodzenie schowka pod podłokietnikiem, co przy tym segmencie cenowym naprawdę zaskakuje. Plus również, zwłaszcza na tle aut chińskich, że fotel pasażera jest regulowany w płaszczyźnie góra-dół oraz ma regulację odcinka lędźwiowego. Na plus, że fotel kierowcy jest częściowo elektrycznie sterowany, ale na minus, że akurat płaszczyznę przód-tył musimy wyregulować manualnie. Szkoda, że nie możemy wyregulować kąta nachylenia siedziska, bo wymusza to przybranie wyższej pozycji za kierownicą, a wtedy podłokietnik na drzwiach dla osoby o wzroście metr siedemdziesiąt sześć jest umiejscowiony zbyt nisko. Na minus zaliczę też tapicerkę MicroCloud na fotelach, która niestety nie przepuszcza powietrza, przez co sam szybko się na tym fotelu pociłem. Na plus ogólna konstrukcja fotela, który pomijając obicie jest wygodny nawet w trasach. Na spory plus zaliczę multimedia, które zwłaszcza na tle multimediów z poprzednich generacji Dacii zaliczyły ogromny progres. Stacja jest oparta na Androidzie, dobrze reaguje na dotyk, działa całkiem sprawnie. Spory plus również za możliwości szybkiej dezaktywacji wszystkich asystentów przez profil Perso, co błyskawicznie wycisza wszystkich pikaczy. Na niewielki plus zaliczymy nagłośnienie, które względem większości Chińczyków, z pominięciem Sony z Jaecoo i Omody, brzmi po prostu lepiej. Minus natomiast za kamery MultiView, które mają naprawdę słabą jakość i nie dają nam widoku trzysta sześćdziesiąt stopni, a do tego wyłączają się już przy około jedenastu kilometrach na godzinę. Zegary na ogół zaliczamy na plus, choćby przez to, że są bardzo czytelne, mają jakieś możliwości personalizacji oraz pozwalają na przerzucenie tu mapy nawigacji, choć na nią akurat czasami trzeba trochę poczekać. Na drobny minus, że nie mamy widoku pozwalającego na podglądanie obrotów silnika. Na plus szczegół, jakim jest meszek na klamrach pasów bezpieczeństwa. Kolejny plus za mocowanie U-clip między ekranami, w którym możemy zamocować uchwyt na telefon. W kwestii bagażnika plus za możliwości elektrycznego sterowania klapą, za wajchy do opuszczania oparć kanapy, brak progów załadunku oraz kanapę dzielono w proporcjach czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści. Obszerność raczej zaliczamy na plus, jakby komuś zależało na jeszcze większym kufrze, to w odmianach benzynowych jest wyższy. Gama silnikowa mogłaby być nieco bardziej rozbudowana. Brakuje diesla, brakuje mocniejszej odmiany benzynowej, choć akurat to w tej marce nie jest już żadnym zaskoczeniem. Plus, że mamy samoładującą hybrydę i plus, że już niedługo gamę rozbuduje odmiana z fabryczną instalacją gazową. Minus, że silnik jeden dwa T C E posiada bezpośredni wtrysk benzyny. Szkoda, że napęd cztery na cztery otrzymamy tylko dla silnika jeden dwa, ale z drugiej strony plus, że w ogóle przewidziano taką opcję. Spory plus za efektywność układu hybrydowego Hybrid sto pięćdziesiąt pięć, który zwłaszcza w mieście odwala kawał dobrej roboty. Plus, że starty odbywają się na silniku elektrycznym, który cechuje się sporym momentem dostępnym od samego dołu, co uprzyjemnia miejskie objazdówki.
Plus, że auto odbija się niemal natychmiastowo po wbiciu pedału gazu, co potęguje wrażenie zwinności, zwłaszcza w mieście. Jako zaletę uznam też spalanie. Uzyskanie okolic czterech litrów na setkę jeżdżąc tylko po mieście jest tu naprawdę łatwe. Plus, że napęd elektryczny pozwala na wyłączenie silnika spalinowego również przy dziewięćdziesięciu, jak i stu dwudziestu kilometrach na godzinę, co gwarantuje dobre spalanie nawet w trasie. Pewnego rodzaju minus za specyficznie działającą skrzynię Multimode. Biegi zmienia raczej wolno, co zwłaszcza rzuca się w oczy podczas zmiany przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę. Do tego czasami, gdy potrzebuje podładować akumulator hybrydy, potrafi zapiąć niskie przełożenie, a wtedy silnik może przez jakąś chwilę pracować na obrotach niewspółmiernych do poziomu wbicia pedału gazu, co wymaga chwili przyzwyczajenia. Na minus oceniam też wyciszenie, które nawet jeśli jest lepsze niż w Dusterze, to jest po prostu słabe. Na plus manewrowanie po mieście, plus za mocne wspomaganie kierownicy oraz niewielką szerokość auta, co ułatwia wciskanie się nawet w najwęższe miejsca parkingowe. Plus za możliwość szybkiego ustawienia maksymalnej prędkości z ograniczenia do adaptacyjnego tempomatu osobnym przyciskiem na kierownicy. Minus, że komfort resorowania na dziewiętnastkach nie jest najwyższy, zwłaszcza na kostce brukowej i na zapadniętych studzienkach. Według mnie, jeśli zależy komuś na komforcie, to warto pozostać przy osiemnastkach. Minus za reflektory, które najmocniej niestety nie świecą, za światła drogowe oparte na żarówkach oraz za jakość z kamer po zmroku. Plus, że wszystkie przyciski w kabinie mamy podświetlane, a także plus, że system bezkluczykowy posiada czujnik zbliżeniowy, który otwiera auto jeszcze zanim chwycimy za klamkę. Na ogromny plus Bigstera zaliczymy cenę sto tysięcy za bazę oraz sto czterdzieści pięć tysięcy za praktycznie kompletnie wyposażoną hybrydę to wartości, które znacząco pomagają przymknąć oko na przykład na wyciszenie. Stosunek ceny do tego, co za nią otrzymujemy, jest tu po prostu bardzo dobry. No i to by były wszystkie cechy, które najbardziej rzuciły mi się w oczy na plus oraz na minus. Dajcie znać, co o nich sądzicie, a jeśli macie jakieś własne spostrzeżenia, które warto według Was do tej listy dopisać, to dajcie o tym znać w komentarzu. A jeśli szukacie leasingu lub ubezpieczenia dla Waszego samochodu, to zachęcam do skorzystania z usług partnera odcinka, jakim jest firma Polismate. Wszystkie namiary, jak zawsze, znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.